Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w Systemie Miłości, który głosił Ojciec Pio mi. To są jego słowa. Siostra Faustyna też to podjęła. Tutaj macie ją, rozmawiałem ze, ze mną nieraz i mówię o tej iskrze z Polski właśnie, że będzie. Czy to była prawda? Tak sobie Jezus zażyczył. No ale no nie jest to takie wszystko od razu na hura, to nie jest prosta sprawa. <laughs> Powolutku, powolutku dopiero będzie się to rozwijało. Najpierw trzeba edukować, mówić. <clears throat> Nasz sklepik System Miłości spełnił swoją misję, zrobił dobrą robotę. Trzeba mu za to podziękować <clears throat> Arkowi. Napracował się, ale niestety jest trudna sytuacja, bo ciężkie czasy przyszły. Obrót no, jest prawie zerowy w tej chwili, więc będzie musiał to zamknąć. <clears throat> Ale nie ma co się martwić. W przyszłości ktoś podejmie temat i znowu się wyda. W każdym bądź razie nie jest tak źle, bo dwie książki, pierwszy tom, <laughs> pierwszy i drugi został wydany. Także już są te tomy. W tej pierwszej firmie jeszcze kiedyś, no tam było pięć tysięcy wydanych, więc, <laughs> więc ta wiedza od Ojca Pio, ta iskra z Polski poszła, także nie jest źle. Są M P trzy, będzie jeszcze drugie wydanie M P z drugiej książki. A w międzyczasie, jak będzie tak ciężko bardzo, no to przecież można udostępnić w P D F-ie. Sam mogę to udostępnić kiedyś, ale najpierw trzeba wysprzedać to, bo będzie wyprzedaż wszystkiego ze sklepiku, <clears throat> bo opłaty są większe niż ta sprzedaż, więc będzie to wszystko mm, udostępnione, mam nadzieję, taniej. No, w każdym bądź razie wszystko się zadziało tak, jak się miało zadziać. Ojciec Pio nad tym czuwa, więc nie muszą być to jakieś nie wiadomo co, ale w przyszłości, jak mówię, będą lepsze czasy, będzie się działo. A może kiedyś samo Ministerstwo Edukacji <laughs> wyda te książki? Ja myślę, że tak. Po mojej śmierci raczej. Chyba że będą tam systemowcy już rządzić, a mam nadzieję, że duża grupa systemowców uniwersal-, uniwersalnego systemu duchowego i materialnego tam się dostanie, czyli z systemu miłości, bo my tak, ja taki głoszę system uniwersalny, duchowy i ekonomiczny. Połączone razem, bo nie da się rozdzielić człowieka duszy od ciała. Nie da się, bo jak się rozdzieli, to się umiera. <laughs> No więc nie można życia materialnego, publicznego, ekonomicznego oddzielić od naszej świadomości, od dusza, bo, od duszy, bo się będzie źle działo. Tak jak na Ukrainie, w Rosji. To będzie się bardzo źle działo. Więc trzeba to wszystko połączyć z powrotem. Dziwne, bo Chińczycy akurat kiedyś byli bardzo uduchowieni i uważali właśnie, że dusza jest ciałem, a ciało jest duszą. A teraz to pokolenie Po Stalinie, już za czasów Stalina niestety kupiło Chińczyków. Chińczycy byli zachwyceni Stalinem. No i przyjęli te systemy, oczywiście nie za darmo, bo tam Stalin im dawał pociągi, szyny, wszystko im tam wziął, żeby im gospodarkę rozruszać, a potem ideologię, no i leninowską, stalinowską. I to pokolenie Chińczyków niestety jest zepsute już. Już nie są uduchowieni. Tam gdzieś w klasztorach, jeszcze gdzieś tam w dalekich wioskach, to oni jeszcze mają tą duchowość i to połączenie ze światem, z Bogiem. A tu już nie, to już jest komuna. Tak samo jak po tej lewicy u nas, to już jest komunizm po prostu. <clears throat> Straszne to jest. No ale cóż zrobić? Cofnęliśmy się jako cywilizacja i zbliżamy się do wojny. <laughs> No wojna już jest w zasadzie. Teraz do wojny ekonomicznej z kolei, energetycznej, bo takie teraz są ciekawe wojny. <laughs> No i jest ciężki czas, więc jak mówię, sklepik będzie zamknięty i do ostatniego egzemplarza będzie wyprzedaż. Tam jeszcze w tym drugim sklepiku coś tam jeszcze jest, wiem, bo nawet mi już wczoraj, przedwczoraj ktoś dzwonił, że zamówił, ale jakieś opóźnienia tam mają, bo tam rzeczywiście jest opóźnienie jakieś, ten pan to prowadzi. Ale ja już z nim nie mam kontaktu, z nimi. W każdym razie tam też książka jest, jakby coś. Tu jest do, do ukończenia, skończenia nakładów i tych wszystkich gadżetów można sobie tam kupić jeszcze. A kiedyś to będzie wszystko na nowo i, i ale już w lepszych, lepszych czasach, bardziej uduchowionych, bo na razie, jak widzicie, jest walka. <clears throat> Walka ciemności z jasnością. Więc przeczytam wam teraz wiersz jeszcze Maćka, ten co jeździł na rozmowy z ojcem Pio. Na tytuł ma Mieszkańcy nieba. Nie pokazują się jak krzak gorejący, czy też w ciele zjawy. Może komuś się przyśnią, może blask myśli. Nie widać tu gołym okiem mieszkańców nieba. Byłbym im źle, byłoby im źle z nami. Mieszkańcy nieba są pokazywani jak kwiatki do kożucha, lecz jak laleczki przy dziewczynkach. Marketing i cyfrokratyzm, zło i ostatni mohikaninie. Cywilizacja i słońce przysłonięte smogiem wyzysku i rachunku ekonomicznego. Mieszkańcom nieba getto samotności, wymarcia, eutanazja, aborcja, postaborcja, bezrobocie, kredyty dla speuparyzowanych, segmentacja zindywidualizowanych hedonistów, telewizyjna ambona, internetowa służba bezpieczeństwa, właśnie dzisiaj taka jest. Prawie wszyscy kłamią, jeszcze bardziej niż w telewizji. Tam już namówiłem, tylko można policzyć na palcach rąk uczciwych youtuberów. Reszta to tam. <clears throat> To samo się stało, co z Chińczykami. Aniołom szukającym mieszkańców nieba, nie tam ich szukać. <clears throat> Kiedyś pamiętam, rozmawiałem, bo anioł stróż często przychodził do mnie po rozmowie z ojca, z ojcem zawsze przychodził albo jakiś święty, albo dwóch, trzech świętych na rozmowę jeszcze na, na parę minut, albo mój, i mój anioł stróż najczęściej też przychodził. Więc on obiecał mi, że go będę widział przy śmierci, zobaczę go i no, się będzie mi chyba fajnie umierało <laughs> z tego powodu. Ale ja myślę też o was i, i to samo możecie sobie wymodlić. Ja uprosiłem go na rozmowie. Mówi, no dobrze, <laughs> zobaczysz mnie. No ale taka gra oczywiście. Na pewno go zobaczy, to mur beton. W każdym bądź razie i tak no, żaliłem się, że, że tu jest tak źle, że nie widzę go, właśnie, że go nie widzę. No, no się gorzej człowiek czuje, jakby niebo widział tutaj, to było pięknie. A on mi powiedział tak, ja wiem, że ci jest ze mną źle. Mój anioł stróż tak mówił. Wiem, że ci jest ze mną źle, ale mnie jest dobrze z tobą. O, no i widzicie. I, i dogadaj się z takim <laughs> miłośnikiem miłości. <clears throat> Kiedyś obiecał mi ojciec Pio, że mi pokaże niebo, a poza tym powiedział, że, że będę miał bezpośredni kontakt z nim kiedyś. No jeszcze widocznie jestem za młody na to. <laughs> Jeszcze mam trochę za mało lat. sześćdziesiąt cztery, no widocznie za mało. No cóż, ale Jan Paweł drugi, no właśnie wam przypominam, bo się pytałem ojca Pio Jana pa- Pawła drugiego wtedy też i ojciec Pio mi powiedział, że przed, pod koniec życia, Jan Paweł drugi dopiero pod koniec życia, no to jeszcze mi trochę zostało, wam też trochę zostało, niektórym bardzo dużo. Ojciec Pio powiedział, że Jan Paweł drugi pod koniec życia miał bezpośredni kontakt z zaświatami. To są dosłowne słowa, jak mi ojciec powiedział. Miał bezpośredni kontakt z zaświatami, więc nie oskarżajcie niektórzy papieża, bo był dobrym ojcem. Nie chciał źle, nikomu nie chciał źle. Czy ktoś pokazał, że nawet homoseksualistom nie chciał źle. Nikomu, kto grzeszy, nawet nie chciał źle. I Bóg też nie chce źle nikomu. <laughs> Tym, co, co gwałcą, grzeszą i tak dalej. Też nie chce. Każdemu podaje rękę, żeby go wyciągnąć, nauczyć, usprawiedliwić. Dlatego ojciec Pio mi powiedział, znajdź usprawiedliwienie dla każdego. I Jan Paweł drugi znalazł, bo też rozmawiał z ojcem Pio przecież, nie? Już wam mówiłem. Tam jest, tam gdzieś z tyłu jest Jan Paweł drugi, kochany.
I nawet znajdź usprawiedliwienie dla Boga, tak powiedział. No bo my nie rozumiemy wolności, jaką nam Bóg dał, dlatego się buntujemy czasami, bo nie rozumiemy tego życia, co się stało, co się dzieje, nie? <clears throat> Więc anioł stróż tak powiedział, że mnie jest dobrze, wiem, że ci jest ze mną źle, ale mnie jest dobrze z tobą. Więc wszyscy, którzy kochamy serce i z serca wyprowadzamy te promienie piękna, dobra i miłości, to taki anioł stróż po prostu jest w nas zakochany. <laughs> Zakochany czy anielica, no zależy tam jaka jest energia. Bo właśnie, mało, o, jeszcze sobie przypomniałem kiedyś, <clears throat> ojciec Pio właśnie też mi powiedział, to bierzcie to też do siebie, nie tylko do, do mnie. Powiedział mi właśnie, jeśli mamy taki nastrój, taką miłosną atmosferę, takie dobro w sercu, takie piękno, taką harmonię i zgodę i miłość do wszystkich i przebaczenie do wszystkich, to mi anioł stróż, ojciec Pio mi powiedział, że aniołowie przed tobą też klękają. No widzicie, to przed wami jeszcze bardziej. <laughs> Pewnie klękają, bo ja jestem niedobry dla P O, <laughs> dla lewactwa. Więc tak powiedział, więc przed wami też klękają, <clears throat> jeśli czynimy dobrze. To wyobraźcie sobie, jak jest piękne niebo, jak musi być cudownie, jak, jaka jest delikatność, jaka jest wrażliwość, że klękamy z miłości do siebie, przed sobą nawet. I całujemy się po rękach i, i nogach <laughs> duchowych. Maria Magdalena, pamiętacie? Marta, Maria i Marta były siostry, nie Magdalena. No to Marta, słucha, Marta nie, tak nie za bardzo słuchała Jezusa, krzątała się po domu, a on do nich przyszedł do domu <clears throat> z wizytą taką koleżeńską, że tak powiem. I Maria słuchała, słuchała Jezusa, a Marta nie. No i oczywiście myła mu właśnie nogi, płakała i tak dalej, a ta, ta nie, ta nie chciała za bardzo. <clears throat> Dlatego Jezus jej powiedział: Marto, Marto, o wiele się troszczysz, a potrzeba tylko jednego. Miłości i wiedzy o miłości. Dlatego system miłości, uniwersalizm, te książki, one już są, wyszły. Możecie pewnie już za jakieś tam mniejsze pieniądze kupić, a za jakiś czas nie martwcie się, znowu się wyda, kto inny wyda. Nie ma z tym problemu. W końcu to są moje książki, ja je napisałem, także ktoś się znajdzie, ojciec Pio już się postara o to.
Żeby ciemne moce nie przeszkadzały. Zresztą anioł stróż mi kiedyś powiedział, żebym się nie martwił o pisma, o, o to, bo będą. Już niebo się postara, żeby one zostały zachowane. I no i mamy na M P trójkach, na pendrive'ach, są już książki wydane, także nie ma co się martwić, będzie dobrze. I z wami będzie dobrze, i z Polską też będzie dobrze. Nie, nie lękajmy się, Jezus mówi, papież też mówi, nie lękajcie się. Strach jest ogromny teraz, bo specjalnie właśnie telewizja straszy, jedna, druga, wszystkie straszą praktycznie. A powinny się zająć dobrze gospodarką, duchowością, wydobyć to, te skarby z naszej ziemi, żebyśmy byli spokojniejsi, mogli przetrwać zimę, bo widzicie, co się dzieje teraz. Jakiś węgiel przyszedł, jakaś smoła, a nie węgiel znowu, ktoś tam oszukał, kto wysłał ten węgiel. I to taka właśnie jest, to wszystko się bierze z tego egoizmu właśnie, dlatego mówię, że trzeba przemieniać dusze ludzkie. W systemie miłości przemieniać, bo będzie źle, będą nieuczciwi. Choćby były najpiękniejsze prawa, tak mi ojciec powiedział, to i tak znajdą się tacy, że można je obejść. Bo tu nie ma idealnych praw. Nikt, tylko Bóg widzi tak naprawdę, czy ktoś te prawo łamie, czy nie łamie. A ludzie nie widzą tego, no bo jest ta wolność, nie? Każdy jest tym indywiduum i mm, jesteśmy zarysowani jako dusze trochę gorzej, trochę mniej. No i ten, co jest wrażliwszy, ma czystszą duszę, to będzie uczciwie postępował. Ten pobrudzony, zmanipulowany przez lewactwo, no będzie źle postępował. Będzie krytykował, będzie oszukiwał. No i widzicie, i tak to jest. <clears throat> Jeden może jeździć bez prawa jazdy, a drugi od razu dostaje <laughs> kopa. Pan Kraśko, pamiętacie, jaka sytuacja była. Bez prawa jazdy jeździł, bez, bez mm, przeglądów i nic mu nie robili. I chcieli mu umorzyć, no ale teraz się za niego wzięli. No przekroczył prawo, no tak, tak pięknie w T V N-ie opowiadał cudawianki, a, a, a robił zupełnie coś innego. No widzicie, i tak wielu dziennikarzy było. I jest, no ale nie dziwmy się, znajdźmy usprawiedliwienie również dla nich, bo oni też chcą dobra. Chcą, każdy chce dobra, nawet zły człowiek chce dobra, ale nie wychodzi, bo coś mu tam nie gra w tej duszy, nie rozumie życia, jest wa- waleczny, a jak się mało rozumie życia i nie ma się miłości w sobie, to się jest walecznym. To się wy- wyciąga działa i, i robi się przeciw prawu, przeciw wszystkiemu. I właśnie duchowości zero u Putina, dlatego wyciąga działa <clears throat> i strzela do, do mieszkańców, w bloki strzela. No, no wyobraźcie sobie, że wam bomba wpadnie do pokoju i rozwali cały pół bloku. No. No przecież widzimy, co się dzieje. No to wariat po prostu.
Kretyn. Anioł kretyn. <clears throat> Takich trzeba po prostu uświadamiać inaczej. Inaczej edukować. No jak mówiłem, no, złe dzieciństwo. Chociaż mógł się naprawić, ale nie chciał. Odpowie za to oczywiście, za tyle morderstw. <laughs> Coś niesamowitego po prostu. Robi to, co w Katyniu zrobił teraz jego poprzednik. Dobra, to wam czytam coś jeszcze z tego drugiego tomu. Postęp nie polega na odchodzeniu od ducha, jeśli jakiś system lub cywilizacja ku temu podążają, to zmierzają w złym kierunku, od miłości do nienawiści. Materializm ma tendencję wywoływania konfliktów. Dusza otwarta, czuła i wrażliwa zawsze ucieka od niepokojów. Stara się stwarzać atmosferę pokoju i harmonii oraz zrozumienia. <clears throat> Na ziemi cały czas wszyscy biegną za zdrowiem, to jest druga myśl. Przywiązują wagę do profilaktyki i tak dalej. W niebie takiego biegu nie ma, ponieważ zdrowie tam jest doskonałe i na dodatek wieczne. Tak się tutaj przyzwyczailiśmy do chorób i śmierci, że już prawie nie wierzymy w inny, doskonały świat. Tak nas przyzwyczajają do strachu, do wojen, do wszystkiego i żyjemy w tym kotle piekielnym. <clears throat> Dlatego mówię, trzeba politykę zmienić, ekonomię zmienić, żeby wszystkim było dobrze, równo, przynajmniej częściowo równo. Nie mówię, że wszystkim nie będzie równo, bo, bo nawet ziemia nierówno rozdaje plony. Tu są wichury, tu jest spokój, po, przy Japonii są tornada i tak dalej, w Ameryce też, a tu ich nie ma <laughs> za bardzo, więc nie ma równo. Ale jeśli chodzi o miłość, powinno być równo. W tym sensie, że miłość jest jedna, jest piękna i dobra. I tu powinno być równo. I, i starać się tą miłość przekładać na życie codzienne, na ekonomię, na potrzeby, na to, żeby każdy był zadowolony z swojej pensji i tak dalej, i tak dalej. No a rządy źle rządzą od trzydziestu paru lat, a wcześniej to już nie mówię. Wszystkie są sprzedane korporacjom od lat osiemdziesiątych zaraz, tak jak ojciec mówił, zaraz się Solidarność sprzedała, za pieniądze powiedział ojciec, zaraz się sprzedała. Wszyscy poszli na układy <clears throat> z Ameryką, z Żydami, z Moskwą i z Niemcami. No i utopili Polskę. No niestety taka jest prawda. No ja wiem o tym przecież, ale staram się kogoś przynajmniej w tym, w tej Polsce chwalić. Na razie nie ma kogo, no to PiS. Na razie chwalę, bo źle nie robi, jak widzicie. No, nie można mu zarzucić, że wszystko źle robi. Nie, dużo dobrego zrobił, ale pewne rzeczy kartują niezbyt czystą kartą.
I to mi się też nie podoba, no ale mam nadzieję, że odzyskamy to, co straciliśmy jako Słowianie, jako Lechici, <clears throat> jako boscy aniołowie, bo jesteśmy aniołami. Każdy jest aniołem, i Żyd, i Grek, <laughs> i muzułmanin, bez wyjątku. Ale niech się stanie tym aniołem, bo na razie ma czarne skrzydła i, i nic dobrego z tego nie wychodzi. <clears throat> Trzeba edukować, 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 jeszcze raz edukować. Jeszcze tak. Na, następna myśl. Błędne są systemy państwowe, polityczne, błędne konstytucje, które nie, wych- nie wychowują obywateli ku miłości, które nie przywiązują wagi do kształcenia charakteru. Błędne są te systemy edukacyjne, w których brak wiedzy o ostatecznym celu i sensie życia człowieka. Edukacja powinna skłaniać do głębszej refleksji i pobudzać serce i umysł do poznania ideałów ideału. Nie ma tu ideałów, jak ojciec mówił, ale trzeba dążyć do ideałów. Dążyć, dążyć, cały czas dążyć. Upadamy, podnosimy się i idziemy dalej, tak jak ojciec mówił. Nie poddawać się pod wpływem upadku, absolutnie. Możemy się zdenerwować, nakrzyczeć, naklnąć na kogoś, wyzywać go. Przyznajmy, że źle zrobiliśmy, wracamy z powrotem i idziemy do przodu. Nie, bo Bóg nie chce, abyśmy się pogrążali w takim smutku. <laughs> Trudno, zrobiliśmy źle, przepraszamy tych, co trzeba, Boga też, siebie też i idziemy dalej do Boga. Tak ojciec mówi, taką naukę nam dawał. Nie poddawać się, po każdym upadku iść, wstawać i iść do, do przodu. Nie, nie dać się oskarżyć złu po prostu i tyle. A dać się oskarżyć miłości. To by było piękne. <laughs> Oskarżyć. Nie wiem, jak to zrozumieć, oskarżyć się, miło... dać się oskarżyć miłości. Piękne to <laughs> i niezrozumiałe. Ale myślę, że to czujemy, o co chodzi. <clears throat> Może tak, że za mało kochamy nas. Miłość nas oskarży, że za mało kochamy. Może o to chodzi. Dobra, to tyle <clears throat> wstępem. Tam na początku będzie taki leciał klipek mały właśnie o tym, że koniec sklepiku, więc się nie przerażajcie, bo to tylko początek jeszcze lepszego w przyszłości. Na razie swoją myśl spełnił. Dziękujemy i do zobaczenia w następnej odsłonie, która przyjdzie za jakiś tam czas, w lepszych czasach. A, ta, a wiesiorynki będą, oczywiście cały czas będę nagrywał i mówił o tym wszystkim i czytał wam i opowiadał, co ojciec tam nam mówił, chociaż dużo się powtarza, mówi o tych samych rzeczach, no bo o czym ja będę mówił? <clears throat> Ile razy Ziemia obraca się wokół galaktyki? <laughs> Czy w ogóle przeleci raz przynajmniej? Tak, jakie rzeczy wam nie będę opowiadał, tylko będę wam mówił o miłości, o dobroci, bo tylko to zbawia, a nie materializm nie zbawia. Chociaż żyjemy w nim, funkcjonujemy, ale widzimy, co się dzieje. Wszystko nam się wali na głowę. Ale nie możemy się poddawać, bo to jest upadek świata, upadek planety, upadek kosmosu. To wszystko jest staruszek, ledwo to zipiące jest, mówiłem już. Więc my się musimy z tego wyzwalać, nawet z tego staruszka naszego ciała, bo ono też w końcu padnie, jak Elżbiecie drugiej padło to ciało. <laughs> Pojechała sobie na wakacje i już nie wróciła. No tak to jest. <clears throat> Ale ojciec Pio na przykład wiedział, już na samym początku już wiedział, bo jest w książkach, czytałem dużo książek o ojcu Pio. I to... Ale trzeba brać w nawias pewne rzeczy, bo ojciec mówi, że no to wiadomo, kościółkowe, nie? Było trochę po kościółkowemu to pisane. No ale w każdym razie wiedział dokładną godzinę i datę swojej śmierci już dużo, dużo wcześniej. <clears throat> No tak, tak już był, tak już był zjednoczony z, z prawdą, z jaźnią i z Bogiem, z aniołami, że wiedział wszystko. Bo w życiu, w niebie już jest jawna prawda, nie ma tam tajemnic. Tajemnice rozkoszy tylko są, przyjemności, po to, żeby jeszcze bardziej do, za nimi chcieć i tęsknić, bo w niebie też są tęsknoty. Kiedyś, pamiętam, jak ja pierwszy raz ojciec ze mną rozmawiał, Ludwik mówił, że ojciec chce już z tobą rozmawiać po roku czasu, bo rok czasu to pisałem listy. Ale Ludwik mi nawet nie powiedział, że są rozmowy, dopiero po roku czasu. No to ojciec, jak już przyjechałem na tą rozmowę, oczywiście tam był płacz i tak dalej, bo to jest piękne przeżycie, niesamowite po prostu. I ojciec pierwsze słowa oczywiście, jakie mi powiedział, no tak bardzo tęskniłem za rozmową z tobą. Z nieba mówił mi to, <laughs> że i mają tęsknotę. I potem mówił, że mają tam pragnienia, mają uczucia. Dlatego tutaj na ziemi trzeba pracować nad tymi uczuciami, bo widzimy, jakie są uczucia. <clears throat> Uczucia zawsze są powiązane z myślami, z emocją. No i z, przez uczucia możemy komuś krzywdę też zrobić. Bo jakbyśmy tak kalkulowali tylko, no kalkulacja też nie jest dobra, bo też można komuś krzywdę zrobić. Program jakiś kalkulacyjny komuś puścić, komputerowy, który go rozszarpie. <laughs> Są na przykład, które są umieszczane w bombach, nie? To, to jest, to jest kalkulacja. Wszystko oblicza, oblicza, oblicza i puk, celnie tak jak trzeba. Więc kalkulacja też jest zła. Musi to być serce umysłowe. I Fula też o tym właśnie mówiła. Serce umysłowe. Jedno i drugie połączone. I to w sumie tak jest. I w niebie jest to połączone. Bardzo doskonale zresztą. Tam się nikt nie krzywdzi. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i do następnego spotkania.
Tutaj <clears throat> na następnej wiesiorynce. No to papa.